Hej, ja jestem Tony, a to jest kolejny odcinek Risen dwa Mroczne Wody. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że Corrientes to jest tak naprawdę Garcia. On się za niego podrobił, pewnie go zabił. Lub nie wiem, jak to było, ale chciałem wam pokazać, bo po drodze do jaskini, jak już pamiętacie, do której musimy iść, żeby przejść przez cze-, cze-, ten czerwony ogień, czy tą czerwoną ścianę, barierę. Znalazłem skarb, dlatego sobie go wykopiemy i zna-, z-, zobaczymy, co w nim jest. Musimy pocieszyć się tą słabą animacją. No, jakby nie patrzeć, to mimo wszystko słaba jest ona. No ale to można przymknąć na to oko, bo ogólnie gra całkiem fajnie się prezentuje.
O, ciężkie.
Pewnie na razie nawet nie jesteśmy w połowie drogi do przejścia, no ale... O, opłacało się tu iść. Dobra, także lecimy do jaskini. Musimy rozwiązać tę zagadkę. Przede wszystkim przejąć artefakt, bo jak pamiętacie, musimy mieć cztery te artefakty, żeby zabić Marę. A oto w grze się cały czas toczy, by ją w końcu zabić. Chodź, Patty, chodź. Ciekawe, czy ona będzie mogła ze mną wejść. Czy nie? Dobra, żyła rudy, ale to sobie później wykopiemy. Najwyżej w drodze powrotnej.
Grabisz sobie, stary!
O, o! A się wystraszyłem. Dobra. Idziemy się z nimi bić. Tak właśnie myślałem, że oni tu będą, dlatego myślę, pokażę. O, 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 o. Nie dzieje się zbyt ciekawie. Gin. Szmato.
Żeby ktoś mu nakopał.
Dobra. A możemy już, jak widzicie, możemy przejść przez ścianę ognia. Dobra, no to przechodzimy. Ale Patty raczej z nami nie będzie mogła przejść.
Trzymaj się mnie!
Hmm.
No to mamy troszkę przesrane. Będzie ciężko samemu to wszystko ogarnąć. W ogóle, na początek. No i czuję, że będzie ciężko. Czuję to bardzo wyraźnie. Dobra, skrzynia. Przy okazji sobie weźmiemy. Kurczę, zruszyłem. Kurde no. Hm. Tym razem nie chce się udać, tak jak zawsze. Dobra, może to przewinę, bo szkoda się kompromitować na razie. Pokażę, co jest, jak otworzę. Uff! W końcu mi się udało. Dobra, takie rzeczy tutaj były. Weźmiemy. No i idziemy dalej, naprawdę to otwieranie skrzyń czasami jest proste, a czasami trudne. O nie. Tylko nie ten pająk znowu. Strasznie mocne są te pająki. Ciężko je zabić. Jak już nas raz dziabnie, to jest porażka. O, o. No nie. Kurczę, strasznie ciężko mi to wszystko idzie, nie wiem czemu. No ale cóż, co, na pewno musimy następnym razem sobie kupić jakieś żarcie, bo bez żarcia, jak widać, ani rusz. Może spróbujemy go jakoś strzelić. Że nie będzie dochodził tak do nas. Jak go będziemy ze strzelby strzelać. No na razie się zaklinował. Chyba. No dobra. Zaciął się. No skorzystamy sobie z bugu gry. Całkiem przyjaznego dla nas. Bo jednak te pająki ciężko jest zabić. Nie wiem, bynajmniej mi ciężko jest. Nie wiem jak tam wam. Dobra, lecimy dalej. Strach tu iść, nie wiadomo co się wydarzy. Zaraz czuję, czuję następnego pająka. A to co? Ukryta dolina? To ja myślałem, że to już jest ta świątynia. A jednak nie, świątynia będzie większa.
Kurde, dziabnie nas raz, to później już ciężko się od, od niego uwolnić. O, dobra. Zapiszemy się. Co tu jest? Coś tu musiał niedawno być. Znowu skrzynia. Smażymy sobie. O, teraz będziemy mieli co żryć. Dobra, to ja znowu otworzę tę skrzynkę, tylko nie chcę was zanudzać, dlatego stry... No, udało się. Dobra. Mamy tu właśnie takie przedmioty. Dobra, weźmiemy sobie. Aha, usmażyłem sobie jeszcze mięso na piątce, możecie zobaczyć. Dobra, lecimy dalej. Co to? Termit. Robotnik. O, całkiem ich tu sporo. Dobra. Następni. Klepiemy. Kurde, nawet głupie termity potrafią sprawić zakłopotanie czasami. Ciężko jest, ciężko. Dobra. O Jezus! Co to za goryl? Czuję, że łatwym przeciwnikiem... Ojeju, jeju, co ja zrobiłem? Takie mam przeczucie, że łatwym przeciwnikiem to on za bardzo nie będzie. No i moje przeczucie, przeczucie jak na razie się sprawdza. Ale może jak mu nie dam... A mu dałem jednak. Może jak mu nie dam ciosu oddać, to nie będzie tak ciężko. Kurde, zabije mnie. Ajajaj. Oj, muszę użyć mikstury. Dobra. Kurde, ja to się potrafię wpakować. Z deszczu pod rynnę. Kurde no. Te walki to naprawdę. Chyba to nie jest zbyt mocna. Zbyt mocna moja strona. Gdzieś tu widziałem skrzynkę właśnie. Zobaczymy, co tu będzie. Szafir, samorodek. No dobra. Pójdziemy dalej. Zobaczyć, co tutaj będzie.
Zapiszemy się. O, o. No, nie zdążyłem. Jednak pułapka lepsza od nas. Teraz już będę wiedział. Dobra, czy gdzieś tu jest ta pułapka, jeszcze się zapiszę. Fa, fa, fa. Lecimy. Spacja, no. Ach. Dobra, tym razem się udało. No i jest nasza świątynia. A tu co? Jest! Cornantes.
Komendant Corrientes.
Corrientes czy coś.
Albo raczej kapitan Garciia?
A, więc wreszcie. Cieszę się, że nie jesteś tak głupi, na jakiego wyglądasz.
Hmm.
Tak, zrozumienie tego zajęło mi chwilę.
Spokojnie. Myślisz, że jesteś pierwszym głupcem, którego wziąłem na przejażdżkę? Pytanie, co zamierzasz z tym zrobić?
Odpowiedź jest prosta.
Zabić mnie? Mam lepszy pomysł. Może otworzymy kryptę razem. Ty weźmiesz dłoń, ja skarb i pozwolimy sobie nawzajem żyć. A co najlepsze, Mara nie dostanie nic. Co powiesz?
O co chodzi? Mara wejdzie? Czy? W T F.
Garciia.
O! Chyba ona go sama zabije. Za to, co powiedział.
Garciia!
O! Ale się wystraszyłem.
Chciwy głupcze! Chciałeś mnie oszukać?
O, oczywiście, że nie, moja pani. Zastawiałem na niego pułapkę.
Dobrze, mój mały niewolniku. Udowodnij swoją lojalność i pozbądź się go. Zabij go teraz.
Hmm.
Szkoda. Zdążyłem cię polubić. Ale jeżeli mam wybrać między tobą a sobą, wybieram siebie. Przygotuj się na spotkanie ze Stwórcą!
Dobra. Zapiszemy się. No pokaż, co potrafisz. To te, te też mnie te dziobią? To jest niesprawiedliwe. Dobra, najpierw trzeba się ich pozbyć, bo one bardziej tu denerwują niż sam on.
Dobra, już jest mały sukces, pyk. Teraz ty. Chodź tu, śmieciu gruby. O, jednak nie jest takim łatwym zawodnikiem, jakby się mogło wydawać. Chociaż w sumie te pająki sprawiały większy problem niż on. Ale czuję, że to jeszcze nie koniec niespodzianki w tym odcinku. Ten odcinek na pewno będzie trochę dłuższy niż zawsze. No bo nie chcę przerywać teraz w środku najlepszych akcji. Hmm.
Nie. Nie.
Och. Jest i nasza tam.
Już tego nie potrzebujesz. Ale ja tak.
Dobra, wzięliśmy srebrne żelazo jakieś. Czy co to jest? Zobaczymy, co tu dalej jest. Hmm. Nie ma tu jakiegoś otwarcia czy coś takiego. Z tego co widzę, to chyba nie ma. No dobra. Może tą ręką musimy coś zrobić. Wszystko. Dłoń złodzieja. Sześć. O. Hehe. Dobra. Jakiś skarbik by się jeszcze przydał. A to co? Hmm. Coś tu trzeba postawić. A ja czuję, że za dużo ja tych bożków tutaj nie mam.
Nie mam potrzebnego przedmiotu.
No właśnie. Zobaczymy, co tam jest. No. Jest i bożek. Co teraz się stanie? Zamknie się? A nie, nie zamknie się. A jednak. <laughs> O, o! O Jezu, ale się wystraszyłem. <laughs> Dobra. Polecimy teraz tam. No zobaczymy, co tam jest.
Jakaś dźwignia. Najpierw może się na łyso przejdziemy, zobaczyć co tu jest ogólnie. No dobra, naciśniemy. I? A po co to? No dobra, na razie tak zostawmy. Postawmy tutaj. Co się stanie? Tu się jakieś wrota otworzą.
Teraz chyba się poddam.
Kurczę, brakuje mi umiejętności. No trochę szkoda. Dobra, to chyba będzie na tyle, jeśli chodzi o tę świątynię. Chociaż zobaczymy, czy tu się jeszcze coś nie pojawiło. Nic się nie pojawiło. Nic a nic. Dobra, trudno, to weźmiemy sobie bożki i spróbujemy się przeteleportować do miasta, tylko nie wiem, co się wtedy stanie z Patty. No ale dobra. No to próbujemy. A raczej powrócić na statek, bo i tak powiem szamanowi, co się stało, że uratowałem.
Garciia jest martwy.
To dobrze. Dziękuję ci, Hoshi. Marakajowie są silni. Otrząsną się po tym ciosie. Tiwasi czuwają nad nami. Tiwasi przysłali ciebie, Hoshi, na ratunek. A teraz idź, Hoshi. Moi ludzie są ci wdzięczni.
Okej. Tylko co z Patty? Damy powrót na statek. Czy będę musiał po nią wrócić? A nie będę musiał. Dobra.
Mam artefakt Garcii, trupią dłoń.
Mam nadzieję, że to już koniec. Zmęczyło mnie słuchanie o nim.
Nie żyje, więc pewnie tak.
Zasłużył sobie. I co teraz?
Dobra, teraz to powiem Valdesowi o tym, co się stało.
Hmm.
Chcesz usłyszeć dobre czy złe wieści?
Najpierw te dobre.
Oto dobra wiadomość. Odnalazłem Garcię. Oto zła wiadomość. Corrientes nie żyje.
Nie żyje? Jak to?
Garcia zaatakował Corrientesa w dżungli. Zabił go, zabrał jego mundur, a teraz się za niego podaje.
To faktycznie straszne. A co z Garcią? Nadal żyje?
Jest trupem.
Dostał to, na co zasłużył. Inkwizycja miałaby z ciebie pożytek.
Ale zgadzam się. Po...
Co chce?
Hmm. No dobra, to.
Chcę być mistrzem w szermierce.
Najważniejsza jest te... Uderzysz.
Dobra, to sobie pominiemy. Bez sensu. A ile mamy kasy? dziewięćset jeden to nie był może dobry pomysł. Dobra, wracamy się na statek w takim razie. I wytyczymy kurs do Kaldery. Powiem o tym Carlosowi, tylko od razu pojawię się przy Carlosie, bo nie chcę tyle zbędnych yy, minut tracić, raczej czasu tracić. Hmm.
Pora wytyczyć nowy kurs.
Tak jest, kapitanie.
Dobra. Dobra, jesteśmy już w Kalderze, przy Carlosie, powiem mu o tym, co zaszło.
Zająłem się Garcią.
Wspaniałe wieści. A co z Corrientesem?
Niestety, Garcia dotarł do niego pierwszy.
To duża strata. To był dobry człowiek i sojusznik. Proszę, nie mów nic o tym. Ludzie w mieście są wystarczająco zastraszeni.
Dobra, to by było na tyle. W następnym odcinku popłyniemy sobie na Antiguę, czy jak to się mówi. Chodzi mi o tutaj, popłyniemy sobie. I będziemy tam rozwiązywać jakieś misje. Nie pamiętam, kogo tam mieliśmy szukać. No ale w każdym bądź razie zobaczymy, co tam będzie. No to dzięki. Jak się podobało, to lajkujcie, subujcie. Na razie.